No i właśnie taka trasa jak teraz na przykład. Jakbyśmy sobie jechali na Poznań. Jeśli mi się uda tutaj, powiedzmy, czas zorganizować za dwa dni, to teraz to to jest za jazda właśnie. Jakbyśmy sobie tak jechali na, tak teraz na Poznań, to bez sensu. Dlatego właśnie chciałem bokami jechać, żeby też dojechać do centrum Poznania, gdzieś przez centrum się przejechać, pokrążyć po Poznaniu może z godzinkę, jak starczy karty. Bo to w tym chodzi, nie? No bo teraz jak jedziemy, to tak naprawdę, no co, no to, to, to nie ma nic, nie? Bo tylko jedziemy przed siebie i to wszystko. Nie wiem jak ta kamera, mam nadzieję, że czysta jest. Bo w kask to ja dostaję takie robale co chwilę, że żeby to trafiło w kamerę, no to jest po nagraniu, nie? O, na Kalisz jest nawet, to proszę, to sobie skrócimy drogę. Nie jedziemy na Ostrów, tylko na Kalisz. Pyk. Bardzo ładnie. O, tam jakieś samoloty. Pewnie znowu Michałków. Jak byliśmy ostatnio na Michałkowie, jest nagranie, też te samoloty. Ciągnęły te szybowce i jakaś tam żampreza ogólnie była. To teraz też widać, że coś, coś, coś się dzieje. No, bo to jest ta droga, co tutaj ja kojarzę akurat. O, tam samoloty widać na lewo, ale na kamerce wiem, że nie będzie widać. Tak, teraz patrzę do góry, żółty ciągnie białego szybowca właśnie. Może jak ktoś się przyjrzy, to zobaczy. No, czyli tam widać, że często mają takie imprezy. A to już mamy czekanów także. No i Michałków w lewo, to co ostatnio byliśmy, nie? Nie jedziemy drugi raz, bo po co? Ale loty też są jakieś widać, bo latają.
No tam ich widać właśnie, te to już zniknęli nad budynkami nam. Także i Z F K, tak jak widzicie, się spisuje, jest wystawiona. Ktoś tam mi się pytał, a czy ja, panie, do domu dojadę? To nie, panie, nie dojedzie pan. <laughs> Zresztą nie ma co się dziwić ludziom, no bo to, to że ja wiem, że, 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 że tymi sprzętami, które mam, jeżdżę, jest okej, no to, to, to tylko ja wiem, nie? A to, że ktoś powie, że jest wszystko w porządku, to wcale nie musi być w porządku, no. Że nie ma co się ludziom dziwić, że się pytają o takie rzeczy. To tak samo jak ja pojadę, czy ty pojedziesz kupić auto, czy, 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 czy motocykl, no i też może mieć obawy, nie? Bo to się później dopiero w praniu ukazuje. Że tu niby trzyma ciśnienie, cylinder, bo sobie sprawdziłeś, w takiej benzynce na przykład, bo jest wiadomo, że jest prościej niż w tych dieslach tam cokolwiek sprawdzić. A się okazuje, że wszystko jest dobrze do pierwszej wymiany oleju, nie? A dlaczego? No dlatego, że jest wlany ceramizer i, i olej gęstszy niż zaleca producent tego danego silnika, samochodu. I ty wymieniając taki olej, który jest już na ceramizerze przejeżdżony tam, nie wiem, tysiąc, dwa tysiące kilometrów, nie wiem ile tam potrzeba do, ale chyba półtora tysiąca takie jest chyba, żeby tam coś zadziałało, to teraz taki olej wymieniasz i się okazuje, że na trzecim, drugim, pierwszym tłoku, albo na wszystkich trzech, czterech, zależy ile ich tam jest, się okazuje, że no niestety zaczęło puszczać ciśnienie i gdzieś ucieka między pierścieniami, no. Ja też taki przypadek miałem, nie?
Ale sobie z tym poradziłem, bo ma się tam swoich zaprzyjaźnionych mechaników, także ja mu zrobię komputer, on mi zrobi samochód i zawsze jest inaczej. Inne ceny i tak dalej. No, także się nie ma co dziwić, że ludzie mi tak... Jed, znaczy ludzie, jeden mi tak napisał, bo ja dopiero wystawiłem. No bo to tak jest, no jejku, no. Ludzie często tam tuszują jakieś, jakieś wady i człowiek kupuje samochód, a się okazuje, że nie jest tak fajnie, jak to w opisie jest, nie? Wracamy do domku. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Przetrę profilaktycznie jeszcze kamerę. Ja tego nie będę wycinał. Bo po, bo po co mam to wycinać? Po prostu czyszczę kamerę dla pewności. Wiecie co, pojedziemy przez Kalmierzyce, będzie spokojniej. Nie lubię takie tak po prostu jechać przez, przez siebie. Wiem, że będę szybciej, ale mi na tym nie zależy, żeby iść szybciej. Tylko żeby sobie na coś popatrzeć jeszcze. O panie, dziurska. Tak to bywa, tak to jest.
No i rundka zrobiona. Ja mówię, ja nie lubię szybko jeździć. Tak, teraz to jest fajnie. Porozglądać się, popatrzeć sobie. No to zrobiliśmy kolejny cel, a teraz zobaczymy, czy wyjdzie nam ten bardziej poważny cel, czyli Poznań. A fajnie byłoby po tym Poznaniu sobie pojeździć, bo, bo powiem wam, że chyba nie byłem na motocyklu w Poznaniu nigdy. Tak coś mi się wydaje. Rososzyca. Tu gdzieś chyba kiedyś byłem też po jakiś monitor do komputera chyba. Do peceta. Po kineskopik chyba L G jakiś tu był, gościu wystawił. Przydał mi się akurat. C R T do starych gierek. Także gdzieś tu, o, tu się na imprezy jeździło. Między innymi tutaj też, nie? Jakiś był taki klimat tych, tych imprez. Teraz już się wszystko pokończyło tam. Nie ma, nie ma takiego być czegoś takiego z, z klimatem. To, to jest klimat tylko się na, na, nafugować. I to jest klimat ludzi teraz. Wtedy klimatem była muzyka, która wpływała jakby, nie wiem, na emocje i tak dalej. Ludzie to jakby w tych latach osiemdziesiątych i początki dziewięćdziesiątych, no to, no to jakby to, to... No nie, to określę, no było po prostu inaczej, no, no, no nie było takie po prostu sztuczne, wszystko takie sztywne. Wszystko coś tam jakby oddziaływało, na przykład jak muzyka była jakaś tam, powiedzmy, jakaś nowa, gdzieś tam coś się usłyszało, no to wszyscy już ojeju, co to za hity i tak dalej. Teraz sobie na telefonie włączysz co chcesz i jak to się, jak to się mówi, No, a może nie będę określał już, no. Bo tym wszystkim się już po prostu, no to wszystko bokiem wychodzi, wszystko jest. A kiedyś jak nie było czegoś, no to wiadomo, że się ludzie tam tym cieszyli bardziej i w pewnym sensie, no te, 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 te wszystkie telefony, to wszystko to tak jakby zepsuło to. Ten klimat, no ale no dobrze, chociaż idziemy w tym kierunku, że w którym idziemy, no bo, bo, bo abyśmy stali w miejscu, to by było gorzej niż u tych głupich, kurde, już nie chcę się, u tych ruskich pajaców. Jak pralki na oczy nawet nie widzieli niektórzy. I trzydzieści procent Rosjan to, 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 to cywilizacja, a siedemdziesiąt procent to dzicz. Gorzej niż gdzieś w Afryce. Bo w Afryce nawet gdzieś tam wodę sobie potrafią doprowadzić do domu. A to nawet wody nie mają. Dziczyzna. A ciekawe, co jest tam. O, nie ma nic, dobra. Bo może jeździmy daleko, a się okazuje, że gdzieś blisko może być coś fajnego. No i jesteśmy w Kaliszu. Ładne kółeczko sobie zrobiliśmy, bo wyjechaliśmy przez Opatówek, Brzeziny, e, Ostrzeszów, tak? Międzybórz później. No jeszcze przed tym była taka jeszcze jedna miejscowość, ale e, Syców, ale tam tylko przelotem byliśmy. Ech. Dobra, nie będziemy się tutaj jakby... No ja to lusterko, kurczę. A tego lusterka nie przekręcę, no bo ja znowu będę chował w lusterka do środka. I będę zakładał pokrowie zaraz, także no to jest bez sensu, będę znowu przykręcał, odkręcał. No ale podczas jazdy jest to męczące, nie? To lusterko prawe mocniej gdzieś tam odkręciłem, że mi się chowa, bo lewe to tak tylko tam trochę.
A ja nie zostawiam bez pokrosu motocykli, no bo niech pojadę do pracy, a są aktu- aktualnie na zewnątrz. Zacznie padać, to bez sensu, nie? A, powerbank się spisał. Dwie godziny ładowania. Dał radę. <laughs> No, no zobaczymy właśnie tak jak wcześniej mówiłem, że odezwę się do, do paru osób, czy mają czas. Jak mają, to się zrobi wypad, jak nie mają, to się zrobi wypad bez nich i tyle. Abyśmy wszyscy pracowali w jednej firmie, to też inaczej, nie? Wszyscy kończymy powiedzmy o szesnastej i koniec, nie? A tutaj no niestety, ale tak nie jest, nie? Tutaj mundurówka, tutaj energia, tutaj coś jeszcze, coś jeszcze, każdy ma inną pracę, inne godziny, inne, inne miejsca jakby pracy, no bo przecież są i wyjazdy i tak dalej. No i właśnie jest ciężko czasem się zgadać, nie? Akurat z tymi sobie się chciało, nie? Bo wiadomo, że chodzi właśnie o to bardziej. Że się ma tam paru jakby takich swoich kolesi, z którymi by się chciało jechać, a, a, a zresztą nie, no bo, no bo reszta ludzi to tam ma swoje jakby towarzystwo i tyle, nie? A logiczne. W Kaliszu, jak widać, bez zmian od tej strony.
Citroen. Amber Gold. Galeria. <laughs> Bamber. Dobra. I już w domku. O, W S K trójka. Jedziemy przez centrum, a co? W E H przed nami. Zaraz będzie czuć. O kurde, nie będzie czuć. Spalonej mieszanki benzynowo-olejowej. No i tyle. <laughs> O Jezu. No, starczy jazdy na dziś. sto pięćdziesiąt kilometrów z kamerą. Bez kamery plus trzydzieści. Kawkę strzelić. Odpalić World of Tanks. Albo coś innego i, i posiedzieć spokojnie.
Ojeju, jeju. Ciekawe, gdzie ta W H pojechała, bo nie, nie patrzyłem do przodu akurat. Czy gościu skręcił w prawo? Kurde, tyle lat na takie W S nie jechałem, jak gdzieś gościa spotkam jakiegoś, co będzie jechał, to powiem, panie, daj pan się przejechać. Bo ja osiemset lat nie jechałem W S-ką.